W dzisiejsze słoneczne popołudnie przyjechaliśmy do Doliny Kluczwody, gdzie znajduje się Jaskinia Wierzchowska Górna. Zapraszam Was na wyprawę po tych podziemiach.
But now that you're here, girl, I don't know what to say. Mm, I really wanna find a way. Really wanna know you. I really wanna show you how I feel about you when I look in your eyes. Oh, oh, oh. Well, isn't it just lovely? Uh, the way my baby loves me. Mm, she really sets my soul on fire. But no words required. Mm-mm-mm. The way my baby loves me, with no words required.
W jaskini Wierzchowskiej Górnej znaleziono mnóstwo kości niedźwiedzia jaskiniowego, a także kości lwa, który czai nam się tutaj za ścianą. Lwy jaskiniowe, hieny jaskiniowe występowały niegdyś na tych terenach. W jaskini od dołu rosną stalagmity i na ścianie mamy stalagmity przyścienne. Piękne, żywe nacieki tworzące nam się z kalcytu, minerału, który buduje skałę wapienną. A nad naszymi głowami stalaktyty. Stalaktyty, które mają formę takich rureczek. Są to stalaktyty rurkowe, potocznie nazywamy je makaronami. Rosną bardzo wolno. Jeden centymetr takiego nacieku przyrasta w naszej jaskini od dwustu pięćdziesięciu do tysiąca lat.
She said, don't complicate it. Baby, it's simple, it's only love. Yeah. Just be who you got to be. Try to live more naturally. Everything arrives in its own.
Dotarliśmy do sali balowej. W niej odbywały się bale i odbywają się do dzisiaj na zakończenie sezonu przewodnickiego.
I feel about you when I look in your eyes. Oh, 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 oh. Well, isn't it just lovely? Mm-hmm. The way my baby loves me. Uh-huh. She really sets my soul On fire.
Znajdujemy się w sali człowieka pierwotnego, ulubionej sali nietoperzy. Zimową porą hibernuje tu na stropie jaskiniowym około osiemdziesięciu sztuk i najczęściej są to podkowce małe. Podkowce małe ważą zaledwie dziesięć gramów. Rozpiętość skrzydełek w locie mają tylko piętnaście centymetrów. Latem takie maleństwa potrafią zjeść około tysiąca pięciuset, nawet do trzech tysięcy komarów.
Mm-hmm. The way my baby loves me, uh-huh. She really sets my soul on fire.
To sala z kotłami. Kotły wirowe to te dziury na suficie jaskiniowym. Tutaj też najstarszy fragment korytarza rzeki, jaka niegdyś przepływała przez jaskinię.
My baby loves me. Oh, isn't it so lovely? Oh, isn't it just lovely, yeah. The way my baby loves me, yeah.